Nie. <laughs> Ej.
O co chodzi z tym rekordem? Mój rekord w Gwinta to jest 3 miliony 200 damage'a. Bez jakichś takich dziwnych zagrań w stylu tworzymy karty w nieskończoność.
No dałoby się tak.
Dałoby się tak, ale to jest słabe. Bo...
Więc jak oni w ogóle trolują, nie wiem, to kiedyś się w końcu kończy ta promocja. Pewnie raz piszą, że jeden pisze do stycznia się kończy, w ogóle do jeden.
Solidna, zapytaj się na Discordzie. No zaraz się po prostu powiesz. Ale nie ty, Solidna, sprawdź, tylko na Discordzie masz, kurde, wpytę ludzi. No 10 osób jest na Discordzie. Na pewno ktoś pomoże i powie. <laughs> Jaka solidna. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Niczego ciekawego nie mamy.
Spoko, też nic nie miałem, nic, zero. Ani tego operatora, ani atrapy, ani nawet jakichś medyków specjalnych. Tylko miałem biedę z nędzą.
Rekord. Jedziemy. Bida z nędzą?
Straszna bieda była, no.
Przypomina mi się ostatnia rozgrywka z tobą.
<laughs> Nie, to takie punches. <laughs> Dałem się teraz tak podpuścić jak ten zajączek, no nie. Jezus Maria, co za... Wstyd mi teraz. No nie.
No próbujemy ten rekord osiągnąć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam Maćka.
Mniej niż, mniej niż, mniej niż, mniej niż, mniej niż, więcej niż, więcej niż, więcej niż, więcej niż, więcej niż i.
Wiesz co ja właśnie w ogóle odkryłem? Że ludzie to naprawdę nie chcą rekordu, oni po prostu chcą, żebyś ze mną grał.
Siema Lukanek, piona.
Tak naprawdę jest. Oni chcą, żebyś ze mną grał, a nie chcą tego rekordu. Tak jest, tak jest.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. I wszyscy cię kochają, kappa.
Ja ci mówię. No tak jest. Jaka kappa?
<laughs>
Bez kapy. <laughs>
Powiem ci, że wszystkie karty mam.
Ja też. No wszystko mam. Dosłownie wszystko. Weź rzuć tego operatora z jaskrem.
No to rzucam operatora.
Zaślepiony chciwiec. Gin,
Wszystko mam. Dosłownie mam wszystko, no. To trzeba. Jeszcze podejdzie teraz tak, żeby to wyszło.
Znaczy mi brakuje tak naprawdę.
Jakiś donate był? Czy mi się wydaje?
Tak.
Co było w tym donate? Pewnie jakieś JH znam życie.
Nie, nie.
Myślę.
Mniej niż, mniej niż, więcej niż, więcej niż.
Aha. <laughs>
I tak dalej. <laughs> Trolix.
Dobra. O Jezu, jakie mam fajne karty, Boże. Medyków mam trochę mało, chociaż nie, no dużo mam medyków. Dobra.
Co tam Azusa?
Dawaj, Marianna. Ja teraz spasuję, rzucę ci jaskra.
A może Azusa mi pomoże, kurde, jak moderacja mi nie potrafi pomóc. <laughs> Dobra, rzucasz operatorem?
Tak, to musisz spasować, no.
Okej.
Nie, mam dobre karty, lepsze niż wcześniej, bym nawet powiedział, nie?
Zaślepiony chciwiec.
Zenco był na odcinku Gimpera, znaczy Gimper o mnie wspomina. No, nie byłem u Gimpera na odcinku Kacperowski. <laughs> Cześć.
Okej.
Dobra, jest nieźle. Jest bardzo nieźle. Bardzo, bardzo, bardzo nieźle, bym powiedział. A teraz co my to robimy, żeby było fajnie?
Okej, Michale, dzięki. Dzięki, dzięki, ale wiesz, tyle trolli tutaj jest.
Ja zaczynam, tak? Dobra.
No jest kolorowo.
Tak, zacznę, dobra.
Powiedz, że żartujesz.
Tak.
Już co, nie ugramy tego.
Dlaczego? No nie może nie masz medyków czy czegoś w tym stylu. Mogę ci medyka jakiegoś skopiować, albo nie wiem. Nie, jeszcze raz już nie mogę w sumie, nieważne.
To mi nic nie da.
No nie, <laughs> mówię, mam wszystko, mam nawet lepszą rękę niż wcześniej, nie?
Naprawdę?
No, lepszą niż wcześniej. Mam dużo lepszą niż wcześniej, szczerze mówiąc. No lepszy jak teraz mam, to nie będę miał na pewno. Nawet lepsze niż te ma tydzień
Dobra, to próbujemy.
Starych truchów nie poznajesz?
temu, nie? Mam dosłownie, no wszystko to, co potrzebuję mieć do tego rekordu, to mam, nie?
Próbujemy. Ja mam jedną kartę straconą, dwie karty stracone.
Nie boję się.
Jaką?
Znaczy nie mam jednego medyka.
Mhm. To trochę lipca może.
Brakuje mi z trzech, ale wiesz co?
Starych truchów nie poznajesz?
O tyle jest słabo.
A masz tych rębacza z tego, z zwiadowca rębacza?
Nie mam ani jednego rębacza.
To ci mogę dać zwiadowcę jednego.
Co mi to da?
Skopiować ci go mogę, no będziesz miał jednego medyka więcej, nie?
Nie! Co mi to da? Aha!
No nie wiem.
Sobie też zrobisz to. No w sumie tak. Ej, to dobry pomysł.
Też miał jednego medyka, też miał jednego medyka więcej wtedy, nie?
To będzie dobry pomysł.
Ja nie mam też tych medyków, to jest jedyny medyk, jakiego mam i mam jednego rębacza.
No, to dobry pomysł.
Zrobię tak, zrobię tak, zrobię tak, zrobię tak.
Dobra. Mhm. Dobre ratowanko.
Masz jakieś gromy? Ja mam dwa gromy w ogóle, żeby ci rzucić, nie? Weź na razie po prostu rzucaj tego operatora, a ja na razie będę ci rzucał gromy, żeby nie zmarnowały się.
Powiedz, że żartujesz.
O. W ten sposób. No może to wyjdzie w sumie. Wydaje mi się, że to jest bardzo prawdopodobne.
Co ja zrobiłem?
Bo,
Aha, jaskra.
no operatora rzuciłeś. Jaskra, jaskra, no. Dobra, nie masz Nenekę albo coś?
Ty. My źle to robimy.
Nenekę możesz też skopiować od dwie. Czemu?
Mogliśmy a jakbyśmy operatorem na skopiowali?
No co za różnica? Jedno i to samo. I tak na cmentarzu nie masz jednostek dużo.
No, w sumie.
Masz na cmentarzu 0 jednostek tak naprawdę, nie?
Dobra. To ja biorę jeszcze jednego operatora, rzucam. Znaczy...
Jeszcze jeden grom rzucę od razu. O, i teraz jest na przykład dużo większy mnożnik będzie na początku. Bo ja dwa gromy miałem. I mam dużo kart do zabijania, mam dużo medyków, w ogóle mam dużo wszystkiego w tej chwili, nie?
Dobra, jaskier.
Dobra. Widać jaskra kolejnego? Dobra. Ja teraz potrzebuję ci medyka dać, tak? Medyka chcesz?
Mhm.
Dobra.
Nie, poczekaj.
Do rębaczy zostałeś.
Dobra. A, okej, dobra. I teraz tak.
Tak miało być. Mi też się przyda, to dzięki temu mam wszystkich medyków. Mam max medyków, nie? Ogólnie.
Ja rzucam grom.
No.
Ja sobie, nie wiem, zabiję operatora. Co oni do roboty w sumie. No. Uziu. Nie wiem, że to wyjdzie tak szybko, bo to nie uwierzę, że tak szybko mi się uda. Czekaj, zobaczę, kiedy masz kartę w ogóle, bo nie mogę zobaczyć te live'a z odpadu. Masz jaskółkę, a to jest kijowo, że masz jaskółkę w sumie.
No jest jaskółka, słabo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć medyków, sześciu, bo Foltest.
<clears throat>
No, nie no, dobrze, nawet spoko masz. Czy ty jaskrów będzie wystarczająco dużo?
Dobra.
Ja bym do tych jaskrów jeszcze robił długo. To czekaj. Operator jest na cmentarzu, dobra. Lecimy. Ja ci zrobię z 5 operatorów, więcej nawet.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
Luźno.
O, to nieźle.
No, z 5 na pewno ci zrobię jeszcze.
Dobra.
Czy z trzech? Trzech, czterech na pewno.
Dobra, dobra.
Teraz zobaczymy.
Dobra, słuchaj, ja już zaczynam robić...
Dobra, jeszcze jaskółkę miałeś, czy a rzuciłeś, dobra, nieważne. To dawaj.
Nie, wszystko już.
Lecisz.
Już jest wszystko.
Słynne ostatnie słowa.
Oczywiście...
Jeszcze mam w ogóle nawet tego, nawet mam epidemię, żeby ci zabić tych jaskrów, nie? No wszystko mam teraz, nie?
Tak?
Wszystko. No wszystko mam, dosłownie. Lepszą rękę mam niż wcześniej. Wcześniej zmarnowałem rębacza, teraz go nie zmarnuję.
Słynne ostatnie słowa.
Okej.
Teraz pasuje dosłownie wszystko jak podam, nie?
Dobra, zobaczymy, czy się uda rekord zrobić.
Przecie nic nie mamy.
Stresuję się, nie lubię takich akcji, nie lubię, to jest strasznie stresujące.
<laughs>
Ale to
O Jezus.
Pióro jest potężniejsze od miecza.
wygląda na rekord, naprawdę.
No, dobrze. No. Ja mam bardzo dobre karty w tej chwili, no, czekaj.
Ja też mam bardzo dobre karty.
Tak. Tak się zastanawiam, że przypadkiem czegoś nie zlamić, to damy 5 razy im coś rzucę.
Dla ciebie zawsze.
Przez 1000.
Naprzód! Do boju!
Kurde, jaki stres. Uda się?
Może się udać, no. Bardzo może się udać.
Mam złe przeczucie.
No już jest dwa koła, no. Ech. Teraz tak chcę zrobić, żeby nie zlamić. Dobra, tak.
Nie lubisz stresujących akcji.
O, dobra.
Okej, Solidna, dzięki.
O, dobra, dobra, jest nieźle. Jest nieźle.
To jest Asusa.
Jest nieźle. To jeszcze ci jednego operatora zrobię, tak szczerze mówiąc. Jednego, no. A to bieda, bieda, w sumie bieda, no.
Słynne ostatnie słowa.
Coś tak zrobię więcej niż ostatnio. Ile masz jeszcze tych jaskrów? Dużo, nie?
Tak, robimy cały czas.
Dobra, no w sumie teraz też zmarnuję karty, no. Mało mniej zabić
Czemu zmarłem?
Z przyjemnością.
teraz. No. Nie wiem czym zabić w tej chwili. Masz Rosza albo coś takiego? Nie masz Rosza.
Nie. Nie mam.
Dobra, to ile tam masz tych jaskrów? Dwóch, trzech plus wskrzeszenia? Zaraz zobaczymy, tego wyjdzie, no.
Wskrzeszenie mam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dawaj.
No to sobie rzucę, nie wiem. Czy to będzie miało jakieś znaczenie, co teraz rzucę? Dobra, rzucę Barona, żeby nie było, że z nami.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera!
Zaślepiony chciwiec.
Ładnie.
Gin, głupcze! Dla ciebie zawsze.
Teraz ci... Mamy zabite jaskrów, czy jeszcze nie? Już mogę ich zabić od biedy.
A co możesz jeszcze zrobić?
No mogę rzucić, nie wiem. Szanie, bo i tak nic nie wskrzeszę i mam jeszcze Nenekę, bo tak nic nie wskrzeszę już. Już nie ma nic do zrobienia.
No to zwaliłeś dwie karty.
No nie, bo miałem teraz więcej. Więcej ci zrobiłem tego operatora niż wcześniej. Tego czekaj, co teraz?
Tak?
Wydaje mi się, że więcej tego wyszło ogólnie. Jeszcze miałem jeszcze tego. Talara chyba miałem i Stenisa ogólnie. Nie wiem, wydaje mi się, że tak źle nie jest, no.
Kurde. No to jak nic nie możesz zrobić, to rób na sam koniec zniszczenia zrób.
Dobra.
Znów ranny?
Pióro jest potężniejsze od miecza.
Ziu.
Słabo.
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
No, dwóch medyków się zmarnuje. No ty tak u mnie w sumie. I tak bym niczym więcej nie zabił, przecież użyłem tego. Ile użyłem tych manticore? Użyłem trzy manticory użyłem, jednego pioruna i jeszcze tego.
Okej, poczekaj.
Chyba nie mam.
Słynne ostatnie słowa.
Wcześniej więcej nie miałem. Wcześniej nie miałem aż tylu zabić. Wcześniej miałem 3 zabicia, a teraz miałem 4.
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Co ja wcześniej więcej miałem?
Nie wiem, zestresowany jestem, ja nie lubię takich akcji.
Zobacz, masz dużo, już masz 60 tysięcy. Dobra, teraz mogę ich zabić już, czy jeszcze nie? Zabiję już ich w sumie.
Jeszcze zrób coś sobie.
Dobra.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Myk szani dla beki.
Pióro jest potężniejsze od miecza.
Mhm.
Ziu. I złoty jaskier.
Dobra.
Teraz mogę zabijać, czy jeszcze nie? Mogę cały czas te jaskry w nieskończoność.
Mhm.
Zabijać już? Dobra.
Mhm.
Fuu. Zacząłem doceniać epidemię teraz, nie? Bo się przydaje faktycznie tych jaskrów.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
Czekaj.
Stresujący.
Matematyka. A już jest 270 tysięcy, tak? A jeszcze masz razy 5, to będzie czekaj, 500, milion.
Ciu, ciu, nie spoiluj im!
O kurwa.
Cicho.
<laughs> O Jezus Maria, trzymajcie mnie.
Nie przeklinaj.
Będzie więcej niż wcześniej.
Cicho, nie spoiluj.
No, będzie więcej.
Czemu nie pasujesz? Czy coś tam? Ale znaczy rzuć coś.
A, ja mam. Ja spasuję. No.
Okej.
Będzie więcej niż wcześniej, no. Tutaj, tak?
Cicho.
Czy będzie 8 milionów, czy jestem downem?
Wyrżnąć mi to robactwo!
Czy będzie 8 milionów? Czy jestem ślepy?
Nie pocisz się w tej kurcie?
Ja nie liczę, ja nie chcę. Ja jestem zestresowany, spocony.
8 czy 4 będzie? Chyba 8, tak? Czy 4?
Nie dziękuj mi, podziękuj Melitele.
Wiesz, że to będzie na YouTubach. Wiesz, że o tym będą mówić.
Pozdrawiam moich fanów.
OMG.
No, 8 milionów. 8 milionów, ja pierdolę.
Jest wojna, to muszą być wojny.
<laughs> Nie przeklinaj.
<laughs> Ja pierdolę.
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
O Boże, 8 baniek, 8 baniek. Z 3 milionów zrobiliśmy 8, nie? Ja nie mam pytań.
Ho, ho, ho! Mamy bohatera!
Ej, to mogło być 16, nie? <laughs> To mogło być 16. Jedną kartę inną bym miał, miałbym 16.
Ja nie mogę.
O kurde! Mamy 4 miliony? <laughs> Mamy Jaskra. Uuu.
<laughs>
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Mamy 8 milionów.
8 milionów 650 tysięcy. Polecam, pozdrawiam.
Uuu.
Serio.
Piona, piona, piona. 8 milionów. Co za rekord. Ja pier papier.
To mogło być jeszcze więcej, no. Żebym zamiast jednego medyka, zamiast jednego tego z medyków miałbym jedno zabicie, to byśmy mieli 16 milionów, nie?
No. <laughs> To jeszcze jest do ugrania. Ale mieliśmy idealne te...
Tak, to jest jeszcze więcej do zrobienia, no. Byłoby 16, to zrobić jeszcze jednego jaskra, no.
Ja pierniczę.
Ja nie mogę.
Naprawdę podjeżdżamy na grubo. Ja pierdziut.
Nawet twoje obliczenia się nie sprawdziły, bo mówię, że może maksymalnie 6, a tu proszę bardzo, zrobiliśmy 8 jakimś cudem. Nie wiem jak, ale...
Przez tą rundę, przez rundę dodatkową.
No, to nam jednak pomogło.
Przez rundę dodatkową.
Dodatkowo. Dobrze, to wczoraj skminiłem wieczorem, jak siedziałem.
Poza tym nie skończyłem obliczeń wtedy robić jeszcze.
Aha, no to też w sumie tak.
To nie były skończone obliczenia. Aż musiałem się napić herbaty.
Niech ktoś zrobi północą tyle, co ten, co my.
Nie wierzę.
Chcę to zobaczyć.
No właśnie, niech coś takiego zrobią bez żadnych jakichś takich, kurde, cheato.
Bez elfów, bo z elfami się nie liczy.
Bez elfów.
To się nie liczy.
Zróbcie tak.
Z Eitne się nie liczy granie.
Dokładnie, dokładnie. Dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie. 8 milionów 650 tysięcy 989.
W ogóle to ile nam to zajęło? 10 minut? 10 minut to zrobiliśmy?
Tak, easy, easy, easy.
Już wprawy nabraliśmy w tym temacie, nie?
Pozdrawiam serdecznie, łapki w górę, jak się podobało, subujcie i mówcie o nas w internetach.
O nas, o Jezu, powiedział o nas, mówcie o mnie tylko, nie ojcu, tylko o mnie mówcie.
Pozdrawiam. No, dobra, no.
Moi fani.
Piona.